Serdecznie witam moich słuchaczy, widzów. Teraz Wam pokażę, jak starszy pan podlewa sobie roślinki. O, tu mamy cebulkę, siedmiolatkę, dostarczycielkę witaminek. No i niestety trzeba ją podlać, ponieważ jesteśmy na takiej ilasto-gliniastej glebie, że wystarczy parę dni słoneczka i wszystko jest zabetonowane, ponieważ ił ma to do siebie, że bardzo szybko betonuje. No tak, powiecie, ale podlewanie to się robi wieczorem. No niestety jestem już jak jestem. No jak wiecie, starszy pan. Mam swoje lata, więc o niedyspozycję wieczorną nie jest trudno, ale widzicie, 10 litrów wody jedną ręką z beki wyciągnę. Także jeszcze daję radę. Chociaż no niestety od 2 dni męczy mnie jakaś dolegliwość. Ja zawsze miałem kłopoty z lewą nogą, a teraz te kłopoty przeszły mi na prawą nogę. No, także nie byłem w stanie wczoraj nic podlać, ale dzisiaj no niestety muszę to zrobić, ponieważ no coś nie coś chciałbym z tej działki osiągnąć. No, o, jak się dobrze przyjrzycie, to perspektywa, o, na truskaweczki, już, już, już. O, to cię podleję, bo pięknie urosły. Tu są dwie odmiany truskawek. Nie znam tych odmian, nie pamiętam. Może gdzieś tam mam zapisane. No niemniej jednak Ciekawostka jest taka, że jedna z tych odmian została wyprowadzona z białej truskawki. Nie wiem, co się stało, ale biała truskawka <coughs> zaczęła mi dawać owoce czerwone. No więc zabraliśmy odrosty, by mieć truskawkę nową. A ta druga to już nie pamiętam. Może żona kupiła gdzieś. Albo to może ze starych jeszcze truskawek jest. No w każdym razie jest jak jest. A, żeby nie było. O, 10 litrów. Jedną rączką. Jeszcze się podniesie. Ale pójdziemy troszeczkę dalej. Tutaj to zrobimy później. Dzień jest niezbyt ciepły, niezbyt gorący, można powiedzieć. Co prawda chodzę w krótkich spodeneczkach, ale no nie jest to takie gorąco bardzo. Pamiętam, maj niejednokrotnie był cieplejszy. No bo chyba mamy maj, a może już czerwiec. Nie mam głowy do dat. O, troszeczkę się zaziałem. Robota, jednocześnie mówienie. No to nie jest takie najłatwiejsze. A jeszcze chwilę, te parę dni i trzeba będzie odrosty rozkrzewienia się, pędzik poobrywać. No niemniej jednak podlejemy. A no mimo hartowania, mimo to, ale jednak coś mi tu słoneczko przypaliło. A, no i znowu następne 10 litrów poszło. No to będziemy teraz szli dalej. A tu gruszeczka. No ta się pięknie, jak widzicie, przyjęła, wypuściła dodatkowych, oho, ho. No i pewno będzie problem z ukształtowaniem jakiegoś drzewka. No bo żona ma troszeczkę inne podejście. Ja mam inne, ja to bym tak ciął ostro, a ona lubi dużo, żeby było gałęzi. No ale niektórzy ludzie tak mają, że lubią dużo. No i to tak poranek starszego pana przelatuje. Widzicie, mało co zrobiłem, a już czas na a 5 minut, 6 minut poleciało. No jeszcze podlejmy. O. No, glebę mam dobrze zrobioną, ponieważ na wiosnę została przerobiona przez glebogryzałkę. I tak to jest. A moje najlepsze warzywo. O, cukinia, proszę. Patrzcie, jaka piękna mi tu urosła. Jest to cukinię, nie robię z niej sadzonki, tylko nasionko idzie bezpośrednio do gleby. No. I pięknie, pięknie tu, o, pięknie urosła. Będzie jedzonko na całe wakacje. Bardzo lubię cukinię. Chociaż o jej istnieniu to się dowiedziałem w bardzo dziwnych okolicznościach. Otóż <laughs> mój kolega, obecnie duchowny, pracujący w Kanadzie, powiedział mi, że są ogórki, które można sobie Przysmażyć. Także nie trzeba kiełbasy, a te ogórki można przysmażyć. Więc wybraliśmy się do miasta, by te ogórki kupić. No ale tu się dowiedziałem, że to nie jest ogórek, a cukinia. No i od tamtej pory starałem się od czasu do czasu kupić cukinię. No a gdy założyłem sobie ogródek, no to cukinia była już stałym. No, a tu mam podobną roślinkę, czyli arbuz. Coś w tym roku mi ten arbuz kiepsko zeszedł. Przygotowałem całą skrzynkę doniczkową, taką wielką. Nasiałem może z 12 i z tego wszystkiego wyszło mi tylko dwie sadzonki. Więc też wzorem cukinii arbuza wsadziłem do ziemi. No niestety arbuz nie chce tak rosnąć jak cukinia. No nie wiem, chyba trzeba będzie parę lat zostawić w spokoju. Także, no ale żona będzie niepocieszona, bo ona uwielbia arbuzy, a ja niespecjalnie. Tak, jakieś to. Ani się tego człowiek nie naje, ani co. No, ma dużo mikroelementów, witaminek. No i działa przeczyszczająco na organizm człowieka. Także nie potrzeba żadnych lekarstw. Wystarczy zjeść arbuza i nie ma kłopotów. Ani z pęcherzem, ani z czym innym. No a mimo wszystko nie lubię.
Ale jak to się mówi, dla miłości się zrobi wszystko. <laughs> Więc i ja też jem te arbuzy. Chociaż wolałbym inne. Może jakieś. No, kiedyś papryka mi się pięknie udawała, a później nie wiem, co się stało. Nasionka późno mi schodziły. I papryka, no, późno mi też i dojrzewała. Także już po ogórkach nie było śladu, a papryka dopiero, dopiero. No i taka marna zaczęła być, więc ją zlikwidowałem. Ale kiedyś powrócę. Z tym, że muszę mieć jakąś dobrą odmianę albo coś. No tutaj coś jest, o, na pewno. No chwasty też są piękne. Nie ma co, czyli ziemia dobra, ale nic jeszcze nie skiełkowało. No, co prawda, młodzi ludzie też się bawią warzywkami. Ba, nawet sławetny Joker Farm też narzekał na jakość nasion. No ale on jest młody chłopak, odważny. Ja trzymam się tego terminu 15 maja po zimnej zośce wszystko robi, a on pewno wcześniej wszedł. Mimo że jest na północy. A ja na południu od niego. No jestem w centrum, można powiedzieć, ciepłego rejonu Polski, jednego z cieplejszych. No, to jest Kotlina Sandomierska. O, Sandomierz o, nie widać, ale Sandomierzem zajmiemy się w innym filmiku. Na razie, kochani. O, jak słyszycie, starszy pan traci oddech. Tak to jest, jak to Kora śpiewa. Nie poganiaj mnie, bo tracę oddech. No ja już straciłem oddech, także żegnam, kochani.
Do następnego filmiku. Pa!